A niech to! Kobyła!
W południe w Wolsztyńskim Domu Kultury w związku z dziesięcioleciem Teatru Magia odbył się mały festiwal teatralny, w którym wystąpiły szkolne zespoły teatralne.
Jak dla paniusi, to po jednym. Wyjątkowa okazja. Bo są jeszcze kolorowe, rozciągliwe i do buzi.
To skandal! Ludzie, kto to widział? W miejscu publicznym takie coś! Fu!
Ogrodniczka!
Ogrodniczka! Ogrodniczka.
Kosmetyczka!
Kosmetyczka. Ta, no!
Były słońce! Na gałązce brzozy ptaszek się kołysze.
Kochana wycieczko, prosimy o ciszę.
Chciałem im powiedzieć, że mogą spowodować pożar lasu, ale oni nas nie rozumieją. W oddali widzę rzekę. Chodźmy, może tam spotkamy ludzi, którzy usłyszą nasz ostrzegawczy głos.
Pani kochana, zwariuje chyba.
Rzekła raz w Wiśle do ryby ryba.
Właśnie, kochana, co o tym myśleć, że tak ostatnio śmierdzi coś w Wiśle?
Co o tym myśleć? Nie mam pojęcia. Ja przez to wszystko
Żyją nam!
A kto?
Niechaj trzaśnie, a to pani nie szanuje, niech go piorun trzaśnie.
Tak. Ja jeszcze chciałbym też zabrać głos.